Czasami airdrop, na który bardzo liczymy, w ramach którego mocno działamy na danym łańcuchu, kręcąc ogromny wolumen, przepalając ogromne ilości gazu, wykonując ogromną ilość transakcji, potrafi nas potężnie rozczarować. Przykładem tego jest Starknet. No i teraz wczorajsza informacja zksync, który rozdał airdrop tokena Z K. Możemy już sprawdzić, jaką ilość otrzymaliśmy. Natomiast jak zapewne wiecie, wśród społeczności przeważają głosy niezadowolenia, rozczarowania. No bo jeżeli ktoś wykonuje ogromną ilość transakcji, przepala ogromną ilość kasy na tego typu transakcje, no to może wymagać czy też oczekiwać tego, że dostanie jakiś airdrop, a jeżeli liczba wynosi zero, no to
No! God, please, no! No!
wówczas może pojawić się oprócz rozczarowania również zniechęcenie nie tylko do wykonywania airdropów, ale również i do całego rynku kryptowalut i trudno się temu dziwić. Natomiast moje podejście znacie, wiecie jak ja działam na tym rynku, wykonuję co się da, wykonuję wszystkie możliwe akcje, które pojawiają się w danym momencie i czekam, oczekuję ewentualnych profitów. Natomiast jeżeli jakieś miejsce mnie zawiedzie, nie przejmuję się tym, idę dalej, szukam kolejnych możliwości i dzisiaj te możliwości chciałbym wam pokazać w tym nagraniu. Parafrazując słowa z kanału Dzieli nas piłka,
Na spokojnie, ciuła jak Mareczek, bez ryzyka.
ciułaj jak Dominik, szukaj miejsc, szukaj informacji, które mogą dać Ci zarobić kasę. Dzisiaj wykonamy sobie dwa testnety, które mogą nas przybliżyć właśnie, aby w przyszłości jakąś kasę otrzymać. Plus pokażę Wam informacje dodatkowe w takich miejscach jak Bybit, gdzie mamy do wykonania dwa airdrop hunty oraz dodatkową traderską akcję również na giełdzie Bybit. Proste zadanie, w której można otrzymać nawet dwa i pół tysiąca dolców. Zaczynajmy. Na początku jednak tradycyjnie chciałbym Was powitać na kanale Crypto Podróże, na którym głównie rozmawiamy o kryptowalutach, więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, koniecznie kliknij subskrypcję oraz dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości. No i oczywiście pamiętaj, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, ja nie jestem doradcą finansowym, jak również pamiętaj o tym, że pod tym nagraniem znajdziesz linki do stron, na których pojawimy się w tym nagraniu, a więc śmiało możesz traktować to nagranie jako sponsorowane i jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw proszę łapkę w górę i zaczynamy. Dobra, pozwólcie, że na początek zaczniemy sobie od akcji na giełdzie Bybit, bo jest ona najprostsza i najmniej czasu nam zajmie. Pamiętaj, jeżeli jesteś osobą nową na kanale, link do giełdy Bybit znajdziesz w opisie tego nagrania. Uprawnia on do różnych bonusów, więc możesz sobie w wolnej chwili również sprawdzić, na jakie bonusy możesz liczyć. A jak konto masz, no to prosta sprawa. Wchodzimy w zakładkę Trade, Spot X i klikamy Airdrop Hunt. Tutaj pojawiły się Spec, aktualny wciąż jest zero zero, H L G oraz Bubble. No i zacznijmy sobie od końca, klikamy Join Now. Na wykonanie zadań mamy około czternastu dni, klikamy rejestruj, sukces. No i teraz wykonujemy proste zadania, a nagroda, na którą możemy liczyć, jest to cztery tysiące trzysta tokenów Bubble, Bubble, jakkolwiek byśmy ich nie nazywali. No i jak zawsze oczywiście followujemy konta. Ja już tu mam wszystko zrobione z poprzednich akcji, więc tylko wystarczy kliknąć. Tutaj klikam obserwujesz i warto to robić, nie oszukiwać, ponieważ w międzyczasie może pojawić się również jakaś akcja właśnie z tego projektu, dzięki której będziemy mieć szansę na dodatkową kasę, więc ja zawsze sobie obserwuję takie konta przez jakiś czas i sprawdzam, czy oni również nie organizują jakiejś akcji przy okazji. No i podajemy post dalej naszym komentarzem i u mnie wygląda to w taki sposób. Klikam Opublikuj wpis, sprawdzam, czy na pewno jest opublikowany. Zgadza się, działa. Dodam go również tutaj na Telegram i przy okazji zapraszam Cię zarówno na grupę telegramową Krypto Podróże Info, jak i do obserwacji mojego konta na Twitterze, czy też na Xie, no bo tutaj takie informacje przekazuję na bieżąco. I dzisiaj między innymi przekazałem informację, że na Orbiter Finance możemy odebrać memecoina i była to akcja typu first come, first serve, czyli kto pierwszy, ten lepszy, dlatego warto być na grupach, aby takich informacji nie przegapić, bo nie zawsze mam okazję nagrać film o czasie, a tutaj te informacje macie, można powiedzieć, z pierwszej ręki. Czwarte zadanie to jest albo depozyt piętnastu tysięcy tokenów, albo stu dolarów w U S D T z dowolnego konta, czy to na giełdzie, czy na portfelu i takie zadanie Wam zaliczy. Tylko zanim to zrobicie, sprawdźcie sobie również tutaj, wracając w Airdrop Hunt, czy czasem nie ma jakiejś większej kwoty w innych zadaniach. Wówczas warto przesłać tą większą sumę i zaliczy Wam wszystkie zadania. Natomiast zanim to zrobicie, klikamy w każdą kolejną akcję i rejestrujemy ją w taki sposób, żeby nam po prostu zaliczyło, jak będziemy zasilać portfel. Spec zero mam zrobione, to też, a więc mogę przelać sto dolarów. Te przesłane dolary oczywiście są na nasz użytek, możemy je wypłacić. Tu nie ma żadnej blokady ani nic z tych rzeczy, ale jest to jedno z zadań, więc trzeba sobie tutaj je wykonać. No i piąte jest to trade. Możemy kliknąć w tym miejscu, no i wykonujemy trade na sto dolarów. Ja sobie zrobię z marketu, wy możecie z limitu dowolnie. No i później oczywiście tutaj wracamy, klikamy w tym miejscu, no i to zadanie mam już zaliczone, środki już doszły, sto dziewięć dolarów. Tutaj chwileczkę muszę jeszcze poczekać i zadanie szóste, klikamy w tym miejscu. W tym miejscu wklejamy link do naszego postu, czyli wracamy sobie na naszego Xa, klikamy w tym miejscu, kopiuj link, wklejamy, nazwa naszego konta na Twitterze oraz na Discordzie. O i to też przy okazji mi zaliczyło, tylko pamiętajcie, nie, nie zapomnijcie dołączyć na Discord. No i jak to mamy, tak naprawdę możemy przejść do kolejnego, czyli u mnie spec i działamy dokładnie w taki sam sposób. Zobaczcie, to sto dolarów mi zaliczyło, tak jak mówiłem. Zostanie mi tylko trade, zadania social i tutaj możemy liczyć na cztery tokeny spec. To oczywiście nie koniec akcji na giełdzie Bybit, bo jak sobie wejdziemy w zakładkę Trade Spot X, to pojawi się launchpool. W ostatnim Crypto News poniedziałkowym mówiłem Wam, że nic nowego nie ma i faktycznie nic nam się tutaj nie wyświetla, natomiast można znaleźć informację, że od jutra od godziny trzynastej ma ruszyć launchpool tokena Pirate i tu prawdopodobnie zarówno za token M N T, jak i U S D T będziemy mogli farmić sobie w launchpoolu ten token. Myślę, że warto korzystać, bo tutaj profity są naprawdę fajne. Zresztą możecie sprawdzić, jak to wyglądało w poprzednich akcjach, które naprawdę dawały niesamowite profity. Oczywiście wszystko proporcjonalnie do włożonego kapitału, ok? Bo jeżeli wrzucimy dziesięć dolarów, no to nie możemy oczekiwać kokosu, to jest chyba jasne. No i jeszcze jedna akcja, ta, o której mówiłem, dotycząca tradingu, jest tutaj do wygrania dwa i pół tysiąca dolców, pięć razy pięćset oraz czterdzieści razy sto dwadzieścia pięć, więc szans sporo. Myślę, że warto dać sobie szansę, jeżeli oczywiście znacie się na tradingu. I tu co należy zrobić, jest to trade na minimum sto dolarów na tym tokenie. Link do tego postu zostawię Wam w opisie. Możemy kliknąć sobie w tym miejscu, otworzy Wam się strona i tutaj wykonujemy trade na minimum sto dolarów, ok? Czyli klikamy przykładowo market, dźwignia malutka, żeby nie stracić, o, przykładowo pięć tysięcy tokenów albo nawet trzy, to jest sto dwadzieścia siedem. Obstawiamy, że pójdzie górą, dołem. Robimy screenshot, tak aby to wyglądało w ten sposób, jak tutaj O, pokazałem, czyli mam to moje zagranie, ja mam value trzysta dolców i dodatkowo jeszcze umieściłem tutaj moje I D z giełdy, hashtag działamy, nie śpimy i może uda się tutaj wygrać, zobaczymy. Jest to coś dodatkowego przy okazji, nie oczekuję za wiele, ale daję sobie szansę jak zawsze. Ok, w międzyczasie wykonałem sobie również spec, mam wszystko już zaliczone, tak więc teraz możemy przejść do jednego z dwóch testnetów. A pierwszym z nich jest ethora zbudowana na sieci Base, będziemy działać na sieci testowej Base, a więc tutaj nie angażujemy swojego kapitału, będziemy pobierać testowe tokeny, więc ryzyka żadnego nie ponosimy, jeżeli chodzi o finanse, jedynie możemy stracić swój czas, jeżeli okaże się, że tutaj nic nie dostaniemy lub dostaniemy jakieś grosze. Jest to platforma, zdecentralizowana platforma do opcji, tak mi się przynajmniej wydaje. Będziemy tradować na opcjach, czyli obstawiać, czy cena pójdzie do góry, czy na dół. Musimy tutaj zrobić obrót około dziesięć tysięcy dolarów. Może to być może nie tyle czasochłonne, jeżeli chodzi o jedną konkretną akcję, natomiast na przestrzeni kilku dni będziemy musieli je regularnie wykonywać, bo tutaj pobieramy tokeny testowe w ilości pięćset sztuk, dokładnie U S D C, no a obrót musimy zrobić na dziesięć tysięcy, więc możecie sobie policzyć, ile razy musimy tutaj wrócić, bo w jednym dniu możemy maksymalnie właśnie pobrać pięćset sztuk. No myślę, że to nie jest żaden problem. Każdego dnia pojawiamy się na tym rynku, wystarczy włączyć stronę, pobrać tokeny, puścić trade'a, to wszystko i wracamy tak kolejnego dnia, aż wykonamy kolejne trady, a jeżeli uda nam się obstawić dobry wynik, zarobimy kasę, tak naprawdę może się okazać, że te dziesięć ka wykonamy dużo szybciej. Link do strony macie w opisie tego nagrania. Jeżeli chcecie użyć mojego kodu, możecie go wprowadzić, wpisać w tym miejscu, znajduje się on na ekranie oraz w opisie nagrania. Łączymy nasz portfel i dodajemy sieć testową Base. Jeżeli nie działaliście wcześniej na sieci testowej Base, musicie wejść na tę stronę, link macie też w opisie. Kopiujemy sobie adres naszego portfela i wklejamy w tym miejscu. Następnie wysyłamy E T H. Zrobione, poszło. Tutaj jeżeli nie macie konta, będziecie musieli się zalogować lub założyć takie konto po prostu, aby móc otrzymać tokeny testowe. No i po chwili pojawi Wam się zero przecinek jeden E T H, dzięki czemu możemy działać dalej. Wracamy sobie na tą stronę. Możecie stworzyć swój jakiś kod referencyjny, jeżeli chcecie. Klikamy Create, drobne fee, potwierdzamy. Oczywiście to są środki testowe, tutaj nie ryzykujemy swojego kapitału, jedynie swój czas. No ale myślę, że to już jest jasne. Kopiujemy sobie swój link, no i tutaj macie również kod. Teraz przechodzimy sobie tutaj do V C, odbieramy U S D C. Teoretycznie pobrało mi pięćset dolców. Tutaj mam wciąż oczekiwanie i za chwilę powinny pojawić się na portfelu. Teraz jak już te podstawowe rzeczy mamy, klikamy sobie tutaj w tym miejscu, aktywujemy konto, Create, podpisujemy, zrobione i rejestrujemy. Również zrobione. Także mamy stworzony nasz link, jeżeli chcemy polecić, mamy aktywne konto, więc możemy zacząć działać. Tutaj na tę stronę jeszcze wrócimy, natomiast przejdźmy sobie teraz do Galaxy, bo mamy do wykonania kilka zadań. Odbierzemy kilka odznak, tylko pamiętajcie, żebyście robili to tym samym portfelem, którym testujecie tutaj tę stronę, ok? Galaxy i ta strona, ten sam portfel. No i proste zadanie. Follow, like, retweet. Musimy podać tweet dalej, używając takich hashtagów. O, są one już podane. No i Discord nasz ulubiony, przynajmniej mój. Zobaczymy, czy w ogóle mam miejsce. No, jeszcze jest. <laughs> Więc dołączamy i musimy się tutaj zweryfikować. Czekajcie, tylko przesunę okienko, żebyście widzieli.
Zakończ, wyślij. Klikamy weryfikuj. No i chyba zostałem zweryfikowany, jeszcze zostawię po sobie ślad. Ciach. Tak jest, mam status zweryfikowany, więc teoretycznie powinno mi zaliczyć. Sprawdźmy wszystkie zadania. No tu mi coś nie łapie, więc przechodzę dalej. Do tamtego jeszcze wrócę i odbiorę odznakę. Zrobione, odbieram punkty. No i tak przechodzimy wszystkie te tutaj zadania. Zwróćcie uwagę, jak mała ilość osób wykonuje te zadania, więc tutaj mamy szansę, że może coś kapnie o większej wartości. Oczywiście nic sobie nie obiecujmy po tego typu akcjach, gdzie nie angażujemy swojej kasy, no ale szansę sobie przynajmniej dajemy. Dobra, odbieram ten O A D, zanim zapomnę przez to gadanie. Sprawdźcie, czy na pewno odebrało. Tutaj jeszcze jest komunikat, odbieram. No i mamy to. Dobra, wykonam sobie teraz szybciutko te wszystkie zadania i zaraz do Was wracam. Dobra, wszystkie zadania mam wykonane na Galaxy, odbieram punkty. Tutaj jak możemy przeczytać, im więcej mamy tych punktów, tym lepiej i od tego również będzie zależała ilość E T R, jakie dostaniemy w tym airdropie. Tak jak mówię, około trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt dziewięć osób wykonało te zadania. Mówię około, ponieważ w jednym przypadku jest więcej, w drugim mniej. Nie wiem, dlaczego wszyscy nie robią wszystkiego, ale może to wynikać z tego, że po prostu te zadania się pojawiają cyklicznie. Dlatego polecam Wam zostawić sobie tę zakładkę aktywną i wracać tutaj co jakiś czas, przykładowo co drugi dzień i sprawdzać, czy coś nowego się nie pojawiło. Jeżeli się pojawi, to od razu wykonujemy, żeby tych punktów nastukać jak najwięcej. No i teraz wracamy sobie tutaj na tę stronę, bo musimy zrobić również wolumen na tych testowych U S D C, który przekracza pięć tysięcy dolarów. Ok? Klikamy trade, no i mamy nasze pięćset dolarów. Klikam max, albo zostawię sobie troszeczkę na portfelu, gdyby coś było potrzebne w przyszłości. Klikam approve. No i teraz tymi środkami mogę obstawiać, czy cena pójdzie do góry, czy pójdzie w dół w określonym czasie. Są to chyba z tego co widzę opcje binarne, czyli po prostu wybieramy czas, sumę, dajmy na to czterysta, no i załóżmy, że cena będzie szła do góry w przeciągu tych trzech minut. Mamy naszą linię. Jeżeli cena znajdzie się powyżej tej zielonej linii w przeciągu trzech minut, no to zdobędę kasę, jeżeli poniżej, no to tracę. Od razu Wam mówię, polecam nie używać tych opcji binarnych na realnej kasie, bo bardzo łatwo stracić kasę, jest to swego rodzaju loteria. Na pewno bym tego nie robił na realnych środkach, od razu Wam to mówię. Zobaczcie, tutaj pokazuję, na jakim minusie bym był, gdybym realnymi środkami grał. No i zobaczcie, zostało kilka sekund, za chwilę mnie wytnie. Ciach, zamknięte, no i koniec. Na portfelu zostało dziewięćdziesiąt dziewięć. Sprawdźmy, czy można jeszcze pobrać jakieś testowe grosze. Nie, tylko jednorazowo, raz dziennie. Więc jeżeli stracicie, no to trzeba poczekać, wrócić w kolejnym dniu, odebrać troszeczkę środków, no i robić obrót. Tak więc myślę, że to jest jasne i staramy się zrobić wolumen pięć tysięcy dolarów, ok? Ja dzisiaj mam zaliczone prawie pięćset dolców, więc jeszcze troszeczkę klikania przede mną w tym testnecie pozostanie. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o ten testnet. Pamiętajcie, regularność, tak samo sprawdzamy sobie regularnie Galaxy, czy nie pojawiają się jakieś nowe zadania. No i tutaj zobaczcie, tak jak mówiłem na początku, czasami uda się wygrać i zdobyć większy kapitał. Mam tutaj tysiąc dolarów. Jeżeli chodzi o moje trade, to mam przegrany, ten co widzieliście na początku, później miałem wygrany, wygrany, przegrany, wygrany, wygrany. Tak więc szybciej myślę, że osiągnę te dziesięć tysięcy, bo z tego co się orientuję, to właśnie trzeba sumować sobie te wszystkie kwoty, które tutaj rozegraliśmy, żeby łącznie dały dziesięć tysięcy. Ok, teraz sobie puszczę za pięćset down i jedno na trzy minuty.
Również. Ok, mam dwa, niech latają, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I kolejny testnet dotyczy projektu, który potwierdził airdrop, aż dziesięć procent tokenów można zdobyć właśnie w taki sposób. Projekt ten zebrał ponad cztery miliony dolarów w I D O, więc można śmiało powiedzieć, że odniósł sukces, jeżeli chodzi o I D O, cieszył się zainteresowaniem, a teraz, jak mówię, mamy możliwość powalczyć o tokeny bez ryzyka, wykonując testnet, no bo tutaj, jak wiecie, nie angażujemy swojej kasy, tylko i wyłącznie swój czas. Akcja ma potrwać tylko miesiąc, więc warto od razu działać, nie czekać i dać sobie szansę tutaj na jakieś tokeny. Jeżeli chodzi o sam projekt Synth, umożliwia on kapitałooszczędny i bezpieczny międzynarodowy transfer wartości przy użyciu wysoce wypłacalnych i wielołańcuchowych aktywów syntetycznych, dzięki czemu zwykłe mosty mają stać się przestarzałe, niepotrzebne, no ale jak będzie oczywiście zobaczymy. Wszystkie transakcje w ekosystemie Synth mają być wolne od poślizgów, są prowadzone przy użyciu wielu niezależnych warstw komunikacji lub też konsensusu, takich jak Axelar, C C I P, Layer Zero i tym podobne. Oczywiście, tak jak widzieliście, uruchomili token dla tego ekosystemu, ba, mało tego, tak jak widzieliście, można było go nabyć w I D O, no ale my teraz podziałamy sobie w uruchomionej właśnie kampanii testnetowej, w której zdobywamy tak zwane S Y credits, za które mamy właśnie otrzymać airdrop. Jak duży będzie, kto dostanie, w jakiej ilości, nie wiemy. Wykonujemy wszystko, co się da, spekulujemy tutaj, że coś dostaniemy wartościowego, a może inaczej, bo wiemy mniej więcej, jaka będzie wartość tych tokenów, tylko nie wiemy po prostu, ile ich otrzymamy, no ale myślę, że warto dać sobie szansę. Działamy. Klikamy Launch App. Łączymy się portfelem. Tutaj również działamy na sieci testowej Arbitrum Sepolia, więc musicie sobie pobrać testowe tokeny. Link Wam również zostawię w opisie nagrania. Z automatu wyświetli Wam się możliwość dołączenia do Discorda, należy to zrobić oczywiście. Klikamy weryfikuj, zostawiamy ślad po sobie. Teraz klikamy rejestruj portfel, klikamy register, submit. Podajemy nasz adres portfela i tutaj referral code, który da nam ekstra punkty, więc jeżeli chcecie, możecie użyć mój, zostaje w opisie tego nagrania, widzicie go na ekranie. No i wszystko chyba zrobione jak należy. Mamy tutaj również instrukcję oraz link do strony, na której już byliśmy. Jeżeli wszystko poszło jak należy, powinno wyświetlać się w taki sposób. Jak już mamy pobrane testowe tokeny, to klikamy sobie w tym miejscu i pobieramy przykładowo E E T H. Request zrobione. Możemy pobrać również inne tokeny. Jak już to mamy, to przechodzimy do tej zakładki i dodajemy do stakingu te tokeny. Teraz jak już mamy dodane takie E T H, klikamy w tym miejscu mint, dajmy na to, użyję taką ilość, ciach, potwierdź, sukces. No i to mamy, wracamy sobie tutaj. Jeżeli Wam nie wyskoczy ta informacja, klikamy w tym miejscu mint now i możecie również tę czynność sobie tutaj wykonać. I tak wykonujemy każde możliwe zadanie. Teraz burn, my chyba mamy to C U S D, tak jest. I dajmy na to sto, burn, potwierdzamy sukces. Już mamy dwie transakcje. Teraz withdraw, no i, no i może to zero kropka zero jeden, taką ilość spróbuję wypłacić. Jakiś błąd, spróbujmy tyle. Dobra, teraz chyba poszło. Tak jest. Sukces. Mamy trzecią transakcję. Mamy coś takiego jeszcze, no ale to jakoś chyba teraz nie działa, więc jeszcze poróbcie sobie swapy. I tu wiadomo, im więcej, tym lepiej. No i na koniec, jak już wszystko, co jest aktualne i możliwe do zrobienia, zrobiliśmy, przechodzimy sobie na Zeli, Zili, jak to woli, i wykonujemy wszystkie możliwe czynności.
No i teraz wykonamy sobie akcję, o której informuję, czy też informowało oficjalne konto na Arbitrum. Ja Wam oczywiście informację o czasie podałem na Telegramie, na Twitterze, więc z tego miejsca zachęcam Was do obserwowania mojego konta, czy to jednego, czy drugiego, czy obu, aby po prostu takich informacji nie przeoczyć, być na bieżąco. No i zadania są banalnie proste. Klikamy sobie w ten link lub w ten, który znajduje się w opisie tego nagrania. Otworzy Wam się taka strona, łączymy się z Twitterem, continue. I jak już się połączyliśmy naszym Twitterem, wykonujemy po prostu te wszystkie zadania, które możemy. Później mamy do odbioru jakieś skrzynie, możemy również polecać, wykonujemy co się da, a jeżeli mamy z czymś problem, no to po prostu zostawiamy. Nie tracimy na tego typu akcje za dużo czasu, ok? Pierwszy mam zaliczone, idziemy dalej, klikam plusik, no i zadanie chyba wykonane. Tak jest, odbieram sto punktów i mogę lecieć dalej w jedną lub w drugą stronę, no ale generalnie wy-, wykonujemy wszystko, co się da, a później tutaj jakieś skrzynki będziemy odbierać chyba co pięćset punktów. No, zobaczymy, co nam to da. I tak naprawdę to wszystko, jeżeli chodzi o ten materiał, o te akcje, aktualne akcje, które możemy wykonać. Powodzenia, cierpliwości, no i oczywiście owocnych potencjalnych airdropów. Trzymajcie się. Hej!